To jest podcast Siła Zdrowia, a ja nazywam się Łukasz Dmytrowski i od ponad 7 lat pomagam osobom z nadwagą i słabą kondycją zadbać o zdrowie i lepszy styl życia. Jestem również autorem bloga na stronie box74.pl/blog, a w tym podcaście opowiadam o tym, jak uzyskać świetną kondycję i sylwetkę, co zrobić, żeby ją utrzymać i w jaki sposób ogarnąć to wszystko mentalnie w natłoku obowiązków. Zasubskrybuj mój podcast, dzięki temu będziesz zawsze na bieżąco z nowościami ze świata treningu i zdrowego stylu życia. Jeżeli chcesz poczytać więcej na ten temat, odwiedź mój blog na stronie box74.pl, a teraz zapraszam Cię do mojego najnowszego odcinka. Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Temat, który być może zainteresuje rodziców. Wszelkiego rodzaju aktywności sportowe są bardzo popularne wśród dzieci, nie tylko starszych, ale coraz młodszych. I dzisiejsze pytanie brzmi, czy warto zmuszać dziecko do sportu? Czy w ten sposób postawione pytanie pewnie w tytule tego podcastu zaczęło zastanawiać większość z Was, o czym dziś będę mówił i co takiego mam do powiedzenia na ten temat. Chociaż wydaje mi się to bardzo clickbaitowe, to powiem szczerze, jest to ciekawie postawione pytanie i postaram się udzielić na nie odpowiedzi tak dobrze, jak tylko jestem w stanie, chociaż już na samym początku muszę zaznaczyć, że na pewno nie będę chciał, aby ktokolwiek, kogokolwiek do niczegokolwiek nie zmuszał. Zmuszać się człowieka nie da, zmusić do wykonania czegoś można kogoś raz czy dwa, ale na dłuższą metę jest to po prostu nierealne. Możemy po prostu zachęcić drugiego człowieka, dziecko, czy to będzie starsze czy młodsze, poprzez różnego rodzaju nasze własne zachowania, nasze działania i tak dalej. No ale nie wybiegajmy w przód. Na pewno chciałbym, żeby każdy, kto słucha tego, nie zrozumiał mnie źle. Chciałem zachęcić Was do przesłuchania tego podcasta przy użyciu takiego tytułu, który będzie nieco może kontrowersyjny, może nieco sporny, aczkolwiek już od razu, tak jak powiedziałem, mówię tutaj o tym, że nie będziemy o żadnych formach zmuszania, o żadnych formach karania nikogo rozmawiać, tylko i wyłącznie jak sprawić, żeby Twoje dziecko chciało właśnie brać udział w tego typu zajęciach. I wydaje mi się, że zachęta jest tutaj konieczna. Na pewno nie będą to takie typowe sposoby, które większość rodziców, których u nas też jest dość sporo, rodzice stosujący te typowe zagrywki, zapisując dzieci na jak największą liczbę aktywności, poniekąd zmuszają je do tego, nie dając im zbyt dużego wyboru, chociaż w ostatnich latach to wygląda bardziej tak, że rzeczywiście ten wybór jest coraz większy i dzieciaki mają prawo głosu. Rodzice pozwalają im wybierać to, co je interesuje.
No, niestety kończy się to tak, że często dziecko zbyt szybko zmienia daną aktywność, przenosi się na inne zajęcia, ponieważ rodzic jest nadwrażliwy, nie ma pojęcia o danym sporcie, nie wie, jakie są wymogi, nie wie, czego można byłoby oczekiwać i w jaki sposób dziecku pokazać i sprawić, żeby właśnie przetrwało te najtrudniejsze momenty. Traktują to rodzice często jako taką niechęć ze strony dziecka, być może to mu się nie podoba, więc musimy pójść gdzie indziej, pokazać mu coś innego, bo to prawdopodobnie nie jest sport dla niego. I tutaj ja bardzo mocno się z taką tezą nie zgodzę. Uważam, że każdy sport może być dla każdego dziecka, jeżeli się odpowiednio do tego zabierzemy. Wiadomo, że nie będę odpowiadał tutaj za trenerów, którzy prowadzą zajęcia w innych klubach, za ich sposoby wychowawcze, za ich metody prowadzenia treningów, bo są one na pewno różne i na pewno zgodzę się z tym, że pewne miejsca nie będą odpowiednie dla naszych dzieci. Jednak gdy dziecko trafi w miejsce, w którym trenerzy, a jest na pewno takich miejsc sporo i to w naszym mieście, i to wszędzie indziej, w miejscu, gdzie dziecko będzie miało odpowiednią opiekę, zazwyczaj problemem niestety, i tu rodzice pewnie nie będą chcieli tego przyznać, jest właśnie to dziecko, a nie to, w jaki sposób są prowadzone zajęcia i w jaki sposób dana aktywność w ogóle ma, czy to dziecko ma na nią ochotę, czy nie. Bo dziecko z natury na pewno będzie miało ochotę na praktycznie każdą aktywność, jeżeli zostanie ona mu w odpowiedni sposób przekazany. Aczkolwiek to, co wydarzyło się w tego dziecka życiu wcześniej, ma znakomity wpływ na to, jak ono będzie reagowało i to, w jaki sposób wychowywane jest dziecko w domu, pokazywane są mu różne wzorce, to będzie na pewno miało największy wpływ, bo samo takie wożenie dzieci na zajęcia z jednego miejsca na drugie to już jest pierwszy znak na to, że dziecko nie będzie samodzielne. Nie mówię tu o najmłodszych, takich w grupie 3 do 6, 7, może 8 nawet lat, które rzeczywiście trzeba zawieźć na te zajęcia, bo wiadomo, że ciężko jest oczekiwać, żeby dziecko przeszło z domu kilka kilometrów, czy przejechało, szczególnie w zimie, ale już o tych starszych, które widzimy u siebie. Niektóre z nich docierają do nas samodzielnie, nawet 8, 9, 10 latki, tak? To nie jest jakaś tragedia, żeby wypuścić dziecko z domu, nauczyć je najpierw, jak to zrobić bezpiecznie i pokazać mu, że odrobina samodzielności to jest coś dobrego.
Gdy oczekujemy od dziecka, że zapiszemy je na jedne zajęcia, przyjedziemy po nie, zawieziemy je na drugie, przywieziemy je z tych drugich, przyjdzie do domu, że to dziecko będzie chciało nadal to wszystko robić za jakiś czas, gdy jest mu to, że tak powiem, na siłę trochę i bez jego większej woli nakazane, gdzie ono ma być, o której godzinie, co i jak ma robić, no to ciężko oczekiwać, żeby na dłuższą chwilę taka motywacja została zachowana przez to dziecko. W każdym razie rodzice po pewnym czasie są bardzo zdziwieni, że dziecku się odechciewa. Na pewno kluczową sprawą jest tutaj pozostawienie wyboru ostatecznego dziecku, ale pod pewnymi warunkami. Umówmy się z dzieckiem, że na przykład spróbujemy przez 2-3 miesiące danego sportu. Obserwujmy, jak te zajęcia wyglądają przez pewien czas, przez pierwsze tygodnie, czy rzeczywiście ta atmosfera na tych zajęciach jest odpowiednia, czy środowisko, w którym dziecko trenuje, jest w pewnym stopniu bezpieczne dla niego, nie dzieją się tam rzeczy typu jakieś wyzywanie i tego typu historie, gdzie trenerzy może przymykają oko, a może nawet wręcz nieświadomie, podświadomie gdzieś tam budują takie środowisko, w którym jest to nagradzane, gdzie silniejsze charaktery wychodzą, te słabsze niestety są troszeczkę przytłumiane i wtedy różne mogą z tego tytułu być komplikacje. My na przykład u siebie staramy się stworzyć takie warunki, żeby każde dziecko bez względu na jego charakter czuło się dobrze, mogło wiedzieć, że będzie traktowane jednakowo przez naszych trenerów i przede wszystkim bezpiecznie, tak? Bo to jest według nas najważniejsze, żeby dzieci wiedziały, że przychodząc tutaj nastawiają się jedynie na dobrą zabawę. Idąc w miejsce, gdzie będzie zbyt duża rywalizacja, wydaje mi się, przynajmniej w większości takich sportów zespołowych, sportów walki jest tego rodzaju podejście możliwe. Nie mówię, że obecne, bo nie oceniam klubów, które prowadzą tego typu działalność. Nie byłem, nie widziałem, nie we wszystkich mogę być i nie komentuję tutaj poszczególnych, ale sam typ aktywności już predysponuje tego typu sport do tego, żeby była rywalizacja. U nas na zajęciach tej rywalizacji nie ma, co według mnie sprawia, że dzieci mają większe szanse na to, żeby podchwycić ją na dłużej, żeby zainteresować się tą zabawą, którą tutaj na początku im oferujemy i później z tego przejść do tego, co my nazywamy jako dorośli już treningiem, czyli takim dbaniem o swoje zdrowie poprzez ćwiczenia fizyczne, tak? Inną zupełnie sprawą i tutaj powiem szczerze, prawdopodobnie najważniejszą z mojej perspektywy przynajmniej, Nie jestem rodzicem, aczkolwiek gdybym był, na pewno starałbym się w ten sposób to zaaranżować, żeby moje dziecko chciało uprawiać jakąkolwiek aktywność, brać udział w jakichkolwiek sportach, to na pewno chciałbym być dla niego takim wzorem. Nieraz słyszymy i sami powtarzamy wielokrotnie taki zwrot, że przykład idzie z góry, że dzieci będą naśladować w cokolwiek będzie się działo w ich domach, przede wszystkim w ich życiu. Więc dlaczego większość z nas nie daje tego przykładu w taki sposób, w jaki by chciała? Chcemy, żeby nasze dzieci były aktywne, chcemy, żeby się dużo więcej ruszały, chcemy, żeby brały udział w zajęciach sportowych, ale gdy przychodzi co do czego, to nie spoglądamy na siebie i nie zastanawiamy się, może warto byłoby samemu coś zrobić, pójść na podobne lub takie same zajęcia, niekoniecznie natychmiast, ale za jakiś czas, jeżeli dziś nie jestem gotowy, to zrobić parę kroków w tym kierunku, żeby dać dziecku realny wzór, taki prawdziwy, nie tylko przywozić je do tego klubu, ale samemu wystąpić tam w roli uczestnika i pokazać, że jestem aktywną osobą, jestem osobą, której zależy na tym, żeby się poruszać, żeby być zdrowym i taki niewerbalny znak dla dziecka będzie dużo silniejszy. Jeżeli przyjdziemy do domu, porozmawiamy z nim o tym, co było na danych zajęciach, samemu mając coś do zaoferowania w postaci przemyśleń ze swojego własnego treningu, to dziecko będzie siłą rzeczy dużo silniej czuło potrzebę bycia w tym samym miejscu, bycia aktywną osobą. Jeżeli dzisiaj ktoś przychodzi do nas z dzieckiem i mówi, że chciałby, aby ono schudło troszeczkę, bo problem otyłości wśród dzieci już jest niestety coraz bardziej powszechny, zazwyczaj widzimy główne źródło tego, tą przyczynę problemu, niestety, <laughs> i to przykro jest stwierdzić, ale w rodzicach. I no, taka pozorna nieświadomość, bo nie wydaje mi się, żeby rodzic był do końca przekonany, że wszystko robi dobrze, skoro przyprowadza dziecko i mówi, że chciałby, aby ono troszeczkę zgubiło tej wagi, to jestem pewny, że zdaje sobie z tego sprawę, że jego własna waga jest tutaj prawdopodobnie czynnikiem, który również ma decydujący wpływ na to, że dziecko tak wygląda. I to nie mówię o jakichś genetycznych powiązaniach tego typu sytuacjach, tylko najczęściej właśnie to jest czymś, co ludzie sobie jakby uświadamiają, że na pewno to on to ma w genach, albo jest coś nie tak z nim, albo w ogóle jakiekolwiek inne historie.
Podczas gdy prawda jest taka, że no i tutaj będzie to ciężko zaakceptować niektórym, to jest zależne w 99% od tego, w jaki sposób się odżywiacie. Co temu dziecku dajecie do jedzenia, co ono samo gdzieś tam sobie zdobywa do jedzenia w szkole, w przedszkolu, gdziekolwiek. I nie jest to temat prosty, ale tak samo jak gdy przychodzą do nas dorośli, tak samo gdy przychodzą dzieci, które mają zdecydowanie łatwiej, jeżeli chodzi o gubienie jakiejś nadwagi. Jeżeli wzór, który dajecie im w domu, posiłki, które spożywacie sami, będą niezdrowe, a często sami nie wiecie niestety, co jest niezdrowe i słyszę to wielokrotnie na zajęciach, słyszę to poza murami naszego boksa, że ludzie uważają za zdrowe rzeczy, które są niestety często bardzo niezdrowe. I z kolei te, które są zdrowe, które są powszechnie uważane za, nie wiem, tłuste, jakieś tam ciężkostrawne, że mają jakiś tam indeks glikemiczny. Wszyscy żyjemy w tym świecie, gdzie mówi się dużo o jedzeniu, ale niekoniecznie te tematy są poruszane w taki sposób, który ma wiele wspólnego z rzeczywistością. Została wytworzona cała gama różnych mitów żywieniowych, które są powszechnie akceptowane przez większość społeczeństwa, a niestety no one tworzą tutaj problem, tak? I jeżeli chcesz ze swoim dzieckiem zrobić i ze sobą porządek w sferze odżywiania i tego, w jaki sposób ono wygląda, jaką ma, jeżeli ma nadwagę, to żeby się jej pozbyć, to również musisz dać przykład dziecku z góry. I tutaj już nie samą aktywnością fizyczną, ale też zdrowym odżywianiem. Przyjdźcie do nas, zrobimy całkowicie dla Was, przygotujemy dietę na podstawie Waszych badań krwi i zobaczycie, że dopiero wtedy, gdy zastosujemy poprawny sposób odżywiania, poprawny sposób dawania wzoru dziecku, czyli samemu uczestniczeniu w różnego rodzaju aktywnościach fizycznych, byciu bardziej taką ruchliwą jednostką, to wówczas będziemy mieć szansę na to, żeby to dziecko rzeczywiście chciało to robić i nie będziemy je wcale musieli zmuszać do sportu. Ono będzie miało to w sobie, będzie widziało od najmłodszych lat, że jest coś, co trzeba robić, co jest ważne w życiu dziecka, tak? Oczywiście są dzieci, które są takim typowym zaprzeczeniem tego, ponieważ no, na szczęście mamy gdzieś możliwość pokazania dziecku tego wzoru, jakim są różnego rodzaju sportowcy, tak? I czasami zdarza się tak, że dziecko będzie ten wzór czerpało z kogoś innego. Ja jestem takim przykładem, moi rodzice nie byli zbyt aktywni, aczkolwiek ja się rwałem do sportu od najmłodszych lat. Mama mnie zawsze do tego namawiała, tak jak to większość tutaj rodziców, którzy do nas przychodzą, też robi. Ja byłem zaczarowany tym sportem, zawsze mnie ciągnęło w stronę aktywności Jestem takim przykładem osoby, która była bardzo aktywna i to zostało, aczkolwiek większość dzieci, szczególnie w dzisiejszym świecie, gdzie no jest on przepełniony aktywnościami takimi cyberelektronicznymi, internetowymi, niestety te wzorce się zmieniają i w latach 90., kiedy ja dorastałem, 2000, kiedy już byłem nastolatkiem i dalej, jeszcze jednak tego było dużo mniej. Bardziej, nie wiem, się w szkole rozmawiało o tym, jaki był ostatni mecz NBA, gdzieś tam o piłce nożnej chłopaki rozmawiali, ja swojego tenisa też już tam gdzieś miałem fanów, swoich idoli, tak, i byłem wielkim fanem i chciałem jechać tu i tam na jakieś wielkie imprezy sportowe, ale niestety dzisiaj dzieci coraz rzadziej są w ten sposób wychowywane, no bo jest tych bodźców dużo więcej i jeżeli chcesz zrobić coś dla swojego dziecka, to możesz mu oczywiście pokazywać sporty, oglądać z nim, ale to na pewno nie zastąpi tej prawdziwej, realnej takiej aktywności, którą można zrobić tylko i wyłącznie no, tak fizycznie idąc gdzieś i robiąc coś zarówno dla siebie, jak i dla swojego dziecka. Więc zrób to dla niego, zrób to dla siebie, żyj zdrowo, a na pewno nie będzie potrzebne ci żadne zmuszanie twojego dziecka do niczegokolwiek. Nie będziesz musiał nic takiego robić, ani o tym myśleć. To po prostu się wszystko samo wydarzy. Twoje dziecko będzie dużo bardziej aktywne, będzie chciało iść na te zajęcia i nie będziesz musiał do niczego go zmuszać, a dzięki temu jego i twoje zdrowie na długie lata będzie dużo lepsze, więc zachęcam do tego sposobu, wypróbuj go na sobie. Wiadomo, że to nie jest coś, co można zrobić w 2 minuty czy godzinę, dwie, tylko zajmuje tygodnie, miesiące i całe lata, ale uwierz mi, będzie to na pewno tego warte. Zapraszam do dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach, jeżeli oglądasz to na różnych platformach. Możesz wrócić na Facebooka, zostawić łapkę w górę, podzielić się komentarzem, będę bardzo wdzięczny. Możesz też wysłać mi wiadomość prywatną, jeżeli masz jakieś dodatkowe pytania, chętnie udzielę na nie odpowiedzi. A tymczasem do usłyszenia w następnym odcinku.